E, Mam na imię Ania. E, Przyjechałam właściwie stąd, z Łodzi.
A co będziesz dzisiaj robić? Będziesz śpiewać, będziesz grać na czymś?
E, Będę śpiewać.
E, a co?
E, Piosenka Adele, I Found a Boy. And I found a boy who I love more than I ever did you before. So stand beside the river I cry and let yourself down. Look how you want me now that I don't need you.
A powiedz mi, e, ładnie śpiewasz, ale czy nie boisz się jurorów? Oni są w końcu surowi, tak?
Trochę się boję, ale na razie staram się o tym nie myśleć. Zobaczymy, jak wyjdę.
A jeżeli ci się uda przejść e, dalej, czy to będzie spełnienie twoich najskrytszych marzeń? Czy śpiewanie to jest to, co chcesz robić w życiu, czy to jest tylko hobby?
Zdecydowanie jest to coś, co chciałabym robić w życiu i z, jed- z jednej strony y, to tak przy okazji, ale z drugiej strony y, bardzo chciałabym pójść w to dalej i będzie to spełnienie moich marzeń.
Oto ja jestem pewien, że już najwyższy czas marzeniu dać spełnić się. Teraz wiem, czego chcę, dosyć życia tylko snem. Nic nie może już zatrzymać mnie. Oto ja.
Nazywam się Klaudia Lewandowska, przyjechałam ze Skierniewic, mam lat czternaście. Ja będę śpiewała Ewę Farnę, Ewakuacja.
A może dać próbkę swoich możliwości wokalnych?
Możesz pytać, jak się mam, ale to, co wtedy powiem, nie przyniesie żadnych słów, które chcesz znać. Podróż nie rozgrzesza z win, tam gdzie jadę, pytań nie ma. Tu masz swoją metę, ja mój start.
Ładnie. To taki ostatni hit, czy właśnie taką muzykę lubisz?
Taką muzykę lubię.
E, a powiedz nam, nie boisz się kontaktu z jury? Nie, nie boisz się tremy? Czy masz już za sobą jakieś występy na scenie?
Tak, mam.
A możesz opowiedzieć, w jakich to było okolicznościach?
E, tak, brałam e, w konkursach udział, e, w takim powiatowym konkursie piosenki patriotycznej, więc już chyba jestem przyzwyczajona do tego, że jest jury.
No, jesteśmy z Radomska, Wiktor z zespołu Code Life Project.
E, opowiedz o twoim zespole. Co, jaką muzykę gracie? Czy to wasz pierwszy występ przed e, takim jury?
Czy to jest nasz pierwszy występ przed takim jury? E, gramy muzykę sklasyfikowaną jako Goth and Roll. No, przyjechaliśmy tu, nie wiem, z zamiarem zrobienia furory, o. <laughs> A o to ci chodziło?
Czego spodziewasz się po tym programie? Chcecie zajść się na scenie muzycznej, chcecie się pokazać, czy chcecie się sprawdzić po prostu?
Chcielibyśmy po prostu usłyszeć y, opinię, że tak powiem, y, jury, które reprezentuje popkulturę naszą polską. Co o tym sądzi po prostu.
Choć widziałem, że wyszliście przed chwilą z sali przesłuchań.
Tak.
Yy, powiedzcie, jak to wygląda w środku.
Wygląda tak, że głośno jest strasznie.
Głośno.
Siedzi sobie, czter- siedzi sobie czterech jurorów, słuchają, ewentualnie mówią ci, czy masz zagrać kolejny kawałek, czy, czy poprzestać.
Czy sobie wyjść?
U nas udało się, że zagraliśmy dwa kawałki, chyba się spodobało, bo właśnie czekamy na kogoś, kto ma z nami porozmawiać.
Czy ja rozumiem, że to są jakby preeliminacje, tak? Yy...
Tak, są preeliminacje dalej, jeżeli dostaniemy się tutaj, przejdziemy do tych eliminacji właściwych.
A to musisz tam patrzeć w tą czerwoną żarówkę.
Ja mówię z panem tu.
Nie, do mnie, na mnie wszyscy, na mnie patrzymy.
Z żarówką mam rozmawiać.
A to dobra, to ja będę patrzył.
Nie jestem w Matrixie.
E, to dla was zabawa, hobby czy sposób na życie i chcecie, że tak powiem, z tego się utrzymywać?
Trzy naraz.
Trzy naraz, każdego po trochu, nie można też wszystkiego na jedną kartę stawiać, bo trzeba mieć jakieś zabezpieczenie zawsze. Ale staramy się, żeby to jakoś łączyć jedno z drugim.
No dobra, no to my życzymy waszemu zespołowi wszystkiego najlepszego i żebyście przeszli do dalszych etapów. Dzięki.
Dzięki.
Tutaj ci po lewo grają.